Milówka. O, Milówka, cieszę się, że tacy ludzie przyjeżdżają, moją książkę zdobył.
Tak, bardzo.
Nasz Adam przyjechał z Niemiec aż tak daleka, nie?
Tak, z Bawarii, z Bawarii, z Bayerische Wald.
Bawarii, Bawarii. Bawarii, tak, także tam się na stacji mówi do dzisiaj, Gelobca Jezus Chrystus, nie?
Ja?
Tak? Tak, ja wchodziłem na stację i mówię zawsze, Gelobca Jezus Chrystus, albo nie gdzie Paweł, no po prostu, nie?
Chris, no, albo Chris God.
Glücks Gott, Glücks Gott, no wszędzie.
Chris God, nie?
No widzisz, prawdziwy Bawarczyk przyjeżdża do nas, widzicie ludzie.
Tak.
No i wziął tutaj na promocję sobie, załapał się naszą owczą specjalnie w takie śniegi, popatrz jakie śniegi, tu metr śniegu. Pobłądził, pojechał do lasu za daleko, nie?
Tak, po błądzie jeszcze my szli na górę.
Na górę, pieszo szli godzinę w takim śniegu.
W potąd, potąd był śnieg.
Popatrzcie, ludzie poświęcają się, dostał oczywiście owczą wełnę.
Tu ją mam.
Już ją ma założoną, zobaczcie to.
Tak. Tu jest.
I to jest Tomek, co mnie cieszy tutaj. Tacy ludzie przyjeżdżają, pokaż tą wełnę jak ma. I ktoś mówi, że wariactwo. O.
Tu. Mam jeszcze tu.
Tak, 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 już wierzymy, o, zobaczcie.
Jest.
I ja też noszę wełnę. Ktoś powie, że się wygłupiamy, że to śmieszne, hejtują tam ludzie. Wełna naturalnie, zobaczcie, jak ci poprawi nastrój. W ciągu trzech dni będziesz miał taką moc energii. Przybędzie przez to. Jest lanolina, potem pocenia się, zamienia się na D trzy. Tak jest.
Super.
Cieszę się, że tacy ludzie. Adamie, dziękuję, że przyjechałeś.
Ja również ci dziękuję za...
Moją książkę przeczytaj, może i na Filipiny cię zabierzemy kiedyś.
Tak, jestem bardzo zainteresowany Filipanami.
Tak, tak.
A, super, super.
No tutaj owczej wełny to ci starczy na całe trzy miesiące, bo to aż widziałeś, jak olej kapie, nie? Aż to tłuste jest, no.
Tak, tak, no super.
Jest to wełna oczywiście zbierana teraz. Wczoraj była ścięta i wczoraj mi przynieśli.
Ale jeszcze kupiłem e, jeszcze te, to, to na odrobaczanie.
Na odrobaczanie. Kapsajcyna, to będziesz zadowolony, no. To, to
Także jesteśmy bardzo zadowoleni.
super.
Ja jestem super zadowolony.
A żona jak się cieszy tylko, no kurde.
Tak. <laughs>
Żona się nie odzywa, tylko się cieszy, myślę, że tacy ludzie przychodzą w taką pogodę, no bo taka śnieżyca jeszcze tu, będzie jutro minus dwadzieścia ma być mrozu tutaj, nie?
Aha. No, a,
A że musiałem odśnieżyć maszynę, uruchomić, żebyś mógł wejść tutaj do mnie do, do, do ogrodu.
ale się bardzo cieszę. Jeszcze raz dziękuję.
Ja również. Dzięki, tacy ludzie to aż się w niedzielę chce żyć, jak przychodzą. Tomek, pozdrawiamy cię tam, zobacz co się dzieje, no. I D trzy będziesz brał naszą cały czas.
Tak, cały czas.
Tak.
A potem zamówię.
Zamówi sobie. Pozdrawiamy, dziękuję serdecznie za, za wizytę takich ludzi, no. Dzięki.
Dzięki.
Adam wrócił do mnie, kapusta dobra, próbowałeś?
A, no, to dlatego wróciłem.
No.
Byliśmy w niedzielę, a dzisiaj wieczorem z powrotem żeśmy przyjechali.
Tak. Z powrotem, no niesamowitego.
Bez takiej, bez takiej kapusty żyć nie idzie.
O, na niebieska lepsza, nie? Super, nie?
Ta mistrzostwo świata.
Mistrzostwo. I wziąłeś sobie od razu te, te krople tybetańskie, nie?
Tak, krople tybetańskie wziąłem.
Czysty czosnek fermentowany, bez spirytusów. Dwa i pół roku fermentowało, nie? Żeby to zrobić. Tak jak się robi krople Teda. Coś takiego. Także cieszę, że takie ludzie odwiedzają, żona uśmiechnięta, już polubiła tutaj, nie chciała pierwszy raz jechać, błądziła po lasach, a teraz, a teraz jeździ chętnie.
Tak. Ale teraz.
Patrz jak się cieszy żona.
No jeszcze zamówiliśmy płatki, które przyjdą do domu.
Tak, tak.
E, wzięliśmy.
Owsiane płateczki przyjdą, już wyślemy wam.
Tak. No i teraz będziemy żyć minimum sto dwadzieścia pięć lat.
Tak, no i oczywiście zapraszam was na wiosnę na tą normobarię.
E, przyjedziemy i to obowiązkowo.
Tak, normobarię będziemy mieć w maju, zapraszamy, kto będzie chciał do nas odwiedzi. Siądziemy, wypijemy sobie kawę w normobarii.
Razem wszyscy wypijemy.
Tak, tak, dokładnie.
Grzesiu i wszyscy. Pani Agata.
Dokładnie.
Nie?
Pozdrawiamy, dzięki takich ludzi mam Adama koło siebie. Dynamiczny człowiek, wie czego chce, pewny siebie, ta żona, ta żona to chyba co noc się modli do niego.
Dziękuję. Tak, bardzo się modli.
<laughs> No ja się domyślam, no.
<laughs>
Widzę, jak tu się śmieje, no. Niesamowici ludzie.
A jeszcze po tych artykułach, no to...
O Jezu, jak po kroplach tybetańskich, to ja nie wiem, co to będzie.
<laughs>
No dzięki za odwiedziny, Adam, jeszcze raz, no.
Ja również dziękuję.
Pokażemy filmik fajny, no. Dzięki wam serdecznie za odwiedziny.
Super.
I na wiosnę w Normobarii zaś siedzimy.
Dziękuję. Tak, siedzimy obowiązkowo i nawet się położymy.
Tak, <laughs> Bawaria, pozdrawiamy Bawarię całą, no.
Dziękuję za Bawarię.
No, dzięki, dziękuję ci spontanicznie, popatrzcie, czym się skusiłem.
No, dzięki, hej.
My też grzeszymy. Najpierw napiłem się oczywiście piętnaście minut, tak ci powiedziałem, przed jedzeniem, łyżka szklanki, na pół szklanki wody. piętnaście minut zakwasiłem i teraz mogę jeść, ludzie z Bawarii takie smakołyki. Człowiek przyjechał już drugi raz, przywiózł mi takie na święta. Ja również tam dałem skromne nasze poczęstunki. Takiego ciasta z rodzynkami nie widziałem, prosto z Bawarii. To są wszystko niemieckie rzeczy. Próbujemy, ocet pijemy, zapraszam na ocet miłości na święta. Jest na sklepie Zdrowia Bez Leków. No i kapusta cały czas została do, kto na święta chce zakwasić żołądek, probiotyk, dziesięć milionów bakterii probiotycznych i, i to działa. Adam, dziękuję jeszcze raz za odwiedziny. Takich ludzi kocham, bo doceniasz to, co robię i aż się Sowikowi chce żyć tą śnieżną pogodę w, tej, w tym, w tym mroźnym klimacie u nas tu. I już zaraz będziemy degustować z Agatą takie ciasteczka z Bawarii. Cieszę się, że przyjeżdżasz, bo masz energię i dodałeś mi sił. Wczoraj byłem padnięty i wstałem z grobu. Takie ludzie jak odwiedzają, czekam na ciebie w Normobarii. Będziemy odpoczywać dzisiaj. Masz fajną żonę, kapitalnie się uśmiechała i cieszymy się, że nas odwiedzacie. Dziękuję i zapraszamy znowu. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkim życzę wesołych świąt. Takich ludzi wesołych wam życzę, takich gości jak nasz Adam z Bawarii. Dziękuję. Hej i już smacznego wszystkim życzę. Hej.